Nowość! Mimosa B6X.
Wi-Fi 6, 6 GHz pasmo i 3 gigabity ruchu.
Testy w terenie. Zaczynamy. Nie ma w ogóle niczego jeszcze.
A, jeszcze.
Z wami Damian Dzisiaj mamy Mimosa B6X, to jest nowość
i Alex. od producenta Mimosa. Tak jak zapowiadaliśmy ostatnio, w sprzedaży od około miesiąca. Nie możemy się doczekać, aby zobaczyć, co to potrafi.
Główne cechy tego urządzenia
to produkt serii B6X, następca modeli B5. Literka X w nazwie oznacza, że jest zgodny ze znanymi Wam dobrze antenkami dokręcanymi.
W zależności od odległości możemy po prostu wziąć albo większe, albo mniejsze antenki.
Dokładnie. Seria B, czyli produkty dedykowane dla połączeń punkt-punkt. A i podobnie jak poprzednicy, urządzenie ma w sobie dwa moduły radiowe, mogące pracować maksymalnie z pasmem o szerokości 160 MHz i w bardzo szerokim zakresie od 4,9 aż do 6,5.
MHz, 6,450.
No, dużo się nie pomyliłem.
Tak.
Wybraliśmy dzisiaj nowe lokalizacje, 4,5 km. Nasi koledzy są tam.
Postawiliśmy pierwszy punkt, chłopaków tam zostawiliśmy, drugi punkt u nas tu jest, też rozstawiliśmy.
Zestaw testowy podobny jak ostatnio, nasze dobrze znane kratownice, Power Station Extralinka jako urządzenia do przeprowadzenia, do przetestowania i wygenerowania syntetycznego ruchu Mikrotiki RB411.
Szybka, nie szybka, ile to nam zleciało? Z półtorej godzinki do wizowania?
No. Pochodzi dosłownie 5 minut i gaśnie i mówi bateria krytyczna, chociaż przed chwilą miała 90%.
No, to przecież u mnie teraz pokazuje z 80 też.
Tak, normalnie. Dokładnie tak. Tylko że ja jeszcze mogę, u ciebie widzę, że nie chciał. Ja go wciskam power i on potem wrzeszczy, ała, boli, czy chcesz mnie włączyć? A ja mówię tak, działaj, ja cię potrzebuję.
Dobra.
Ty to znowu z tym coś zrobisz.
Jest jak jest. Podłączamy wszystko, już jest w sumie podłączone. Otwieramy laptopa, nagrywamy ekrana, pokazujemy testy. Mamy uruchomiony Winbox, wpisaliśmy adres drugiej strony, czyli 10.10.2 UDP, ruch w dwie strony, admin, admin i puszczamy test, start.
Dobra, 0, 0, czekamy chwilkę i mamy 350 na 700 prawie. Zobaczymy, jak to wygląda u nas na dashboardzie Mimozy. Co my tu widzimy, Damian? Mamy prędkość,
Tak, sumarycznie 1100 mega.
To jest spora prędkość
Tak jak całkiem niezła prędkość. Dzieli się to na 740 w jedną stronę, 350 w drugą.
i 350 w drugą stronę. Powiem Ci, że to dobre wyniki.
Niezłe wyniki.
Co ostatnio robiliśmy testy na Mimozie C6X, to były dużo gorsze wyniki. Czyli te dwa module robią swoją robotę, tak?
Tak, dokładnie. Dwa moduły radiowe robią swoją robotę. Wyniki całkiem niezłe.
Teraz pierwsza częstotliwość, na której jesteśmy podłączeni, to 5200 MHz, a druga częstotliwość to
5985 mega. Widzicie to dokładnie na załączonym obrazku.
na ekranie, dokładnie. No cóż, mi się wydaje, że testy były w miarę udane, jak zawsze.
Jak na pasmo wolne dla wszystkich i podatne na zakłócenia.
Tak.
Tak, testy były udane.
Odległość, jak mówiliśmy, 4,5 km, 1 gigabit ruchu, to jest spora prędkość.
Całkiem nieźle. Jak na urządzenia, które może sobie każdy kupić, zamontować na wszelkie potrzeby.
Mi się wydaje, że tej prędkości wystarczy na całe osiedle.
Niezłe wyniki. No, czasami może tak być.
No.
No. Co jeszcze ciekawego? No, myślę, że czekamy jeszcze na finalne wersję softu od producenta. Sądzę, że jeszcze dużo tam dopracują i będziemy mogli Wam pokazać jeszcze większe możliwości tego urządzenia.
Dzięki, że byliście z nami, subskrybujcie nasz kanał.
My nie ustajemy, dalej obserwujemy rynek. Jak tylko coś ciekawego się pojawi, zaraz to bierzemy na tapetę, robimy testy i chętnie Wam je pokażemy. Do zobaczenia.